Dzień dobry, z tej strony Depcio. Gram dzisiaj znowu w Undertale'a i to prawdopodobnie będzie ostatni odcinek Undertale'a z pierwszego sezonu. No, więc chyba będzie. Dlatego gramy już. No, ja myślę, że raczej to będzie ostatni odcinek z Undertale'a. No, dobra, idziemy. Zaraz tu będzie Sans. Zaraz tu będzie Sans. Dum, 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 dum. Dum, dum. Halo? Dum, dum. Dum. Dobra. Sans nas zaraz przepuści. Tak. Mhm. Dobra, przechodzimy dalej. P, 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 P. Dobra, tu mamy kolejny save.
I tu mamy kolejny save. Dobra. Bar. Full pracę. Dun, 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 dun. Hadzia. Pum, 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 pum. Pum, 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 pum. Pum, pum, pum. Pum, pum, pum. Pum, pum, dun, dun, dun. Czekajcie, bo coś mi przyszło. Nie.
Cześć, Depcio.
I ja teraz nagrywam Undertale'a i możesz się przywitać.
Dzień dobry.
No, też do mnie zadzwonił. Dobra, to walczymy z tym ostatnim bossem. Tak dzisiaj kończymy Undertale sezon pierwszy. I musimy to szybko.
Oki, życzę ci dużo szczęścia.
No.
Pamiętajcie, dajcie łapeczkę w górę Depciowi.
Dobra. Pam, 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 pam. Ten, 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 ten. O, to jest. Ej, to jest trudne.
Depcio.
No.
Dobrze ci wychodzi to.
Tak bardzo.
Co?
Tak, jestem na przedostatnim bossie. Muszę go pokonać. Tylko mam mało HP. Wow, ale to jest coraz trudno. On się zdenerwował, ten boss. Dawaj. Wow, wow, co się dzieje tutaj? Dobra. Jest! Udało nam się, widzowie, przed ostatniego bossa pokonać. Ale jeszcze nie tyle. Będzie ostatni.
Czyli został ci ostatni do pokonania.
No, tak. Możemy sobie pograć. O, chyba dzisiaj przejdziemy, widzowie, w ogóle ten grę.
Co? Jest. Nie. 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 O ty pip, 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 pip. Sam jesteś idiotą.
Co?
Nie, ja mówię do tego kwiatka.
Kogo?
Do takiego kwiatka z Undertale'a, co mnie... Przepraszam was, widzowie. Zamknęło mnie z gry. Co się tu właśnie stało? Co się tu właśnie stało, widzowie? Co się dzieje? Co? To? Ej, widzicie to, ile on ma levelów? On ma 9999. Czy tam my? Nie, to Floyd. Dobra. Tak, chcę zasejwować? Nie. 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 Jak mogłem? Czy my będziemy walczyć z Flowem? Tym kwiatkiem. Tak, my będziemy walczyć z tym kwiatkiem. Ej, ja ci mówię...
Chyba ty.
No ja, ale ci pokażę, jak on wygląda w ogóle. Czekaj. Pokażę ci na kamerce, jak on wygląda. Nie, przepraszam was, widzowie. Dobra. Co się dzieje?
Okej.
No co się rozwala?
No sorry. O, jakiś kok mi pogało, ja nie wiem, o co chodziło.
Jak on wygląda, ludzie, ten Flowey. To jest okropne. Wyglądasz komicznie. Komicznie on wygląda. Świetnie, że nie ma głosu, naprawdę. Mega. O.
Dawaj tego bossa, teraz!
Co?
Dawaj tego bossa teraz.
No ja go biję teraz. Ty, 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 ty.
No. O God.
Wow! Wow! Co jest? Ty.
Co?
My mu zadaliśmy 5 HP. Jezus Maria, nie. Ale to jest niemożliwe, ludzie. To jest za trudne. My pamiętam, że powinniśmy wyłączyć grę, bo tu się zawsze.
Okej. Dajcie Gepciowi łapeczkę w górę.
No. No to jest tym czymś. Czekajcie, bo tu trzeba to wyłączyć. Bo to jest takie zbudowane.
Co?
Widzowie. Myślę, że...
Fajny ko.
Ale co fajne.
No, ten mecha kruk.
No.
Złoty jeszcze na dodatek.
O, dzień dobry. Dzień dobry, Flowey. Jesteś dziwny, Flowey. Co jest?
No i pamiętajcie,
Ojeju.
albo jednak.
Jezus Maria, co tu się dzieje? Co jest? Ej, co jest? Co jest? Jest, udało się. O nie, ja tego nie lubię, pamiętacie to, widzowie? O kurde.
No.
O nie. Te, te, re, tu, te, te, re, ru, tu, te, te, re, tu, tu, te, te. Co jest grane? To, te, re, to, te, te, re, to, te, te, re, te, te. Jezus. To jest, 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 to jest.
Czekaj.
Jezus Maria. <clears throat> To co jest? <gasps> O Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu. Pam, pararam, pam, pam, pararam, pam. Dyn, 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 dyn.
Od teraz zielony to mój najlepszy kolor. Ha.
Gepo, a wiesz, że w Robloxie jestem już runner?
Dam, dam, dam.
Kupiłem sobie runnera. Jestem runner. Zdążyłem w Robloxie na pole. Wow. A pamiętajcie, widzowie, że ja z Gepciem jeszcze dzisiaj nagram, że... Co? Że będę miał nowego skina, bo się już nie mogę go czekać, aż go sobie kupię. Nie, Gepcio? Ale specjalnie zostawiłem te gemy, żeby pokazać, znaczy nie pokazać, ale może nie będziecie widzieli, jak kupuję, ale żeby wam pokazać skina. Ja go sobie kupię specjalnie, czekałem z 88 gemami. O nie, byłem przed Dziurze i nie zdążyłem. Nie. Nie fair.
Jest ludzie, udało nam się pokonać ostatecznego bossa. Nie wiem jak. Nie, nie! Dlaczego jesteś taki mocny? Ty. Co? Chyba sobie jaja robicie. Naprawdę. Idiota.
Z tej gry wychodzę.
Dun, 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 dun.
Halo? Ja chodzę do Sans vs Hara.
Nie, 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 nie. O nie wiem, ta twarz. Co? Jak ty to robisz? Co się stało?
Ja jestem Sans?
Co jest? Przestańcie tak robić. Nie, nie. Nie. Jakiś haker. Co to jest?
A, jakiś internet. A ciężko pokonać Harę.
Ła, Flowey, Flowey, ja ciebie nie cierpię, dlatego cię zabiję. Co jest?
Walk. Ej.
I ludzie, skończyliśmy Undertala. No więc do widzenia, widzowie. Widzimy się może nawet jeszcze dzisiaj w drugim sezonie z Undertala. Pa!